Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Tomb Raider dwa tysiące trzynaście. Dzisiaj jesteśmy w-, teraz, rozpoczynamy e, grę w samym, można powiedzieć, trakcie walki, dlatego się zabierzemy do roboty. Okej, jeden pad. Tutaj będzie dość dużo ich, ale przecież my sobie damy radę. Akurat o to się nie boję. Raczej boję się o to, że... Okej. Bum. No. Au! Gdzie oni są jeszcze? No nie mówcie, że zginąłem. No ja pier... papier. Dobra, w dupie to mam. Wybijam ich wszystkich z łuku. W sumie niefajne w nich jest to, że oni... No, możesz się kuźwa nie trząść okrętem. Au! Możecie spadać. Kuźwa, wytrzymały jest. No, ej! Wytrzymała jest, cholera. Okej. Mhm. Chyba gówno. Tak! Skończyłem. Ale to chyba jeszcze nie wszyscy. O matko.
O ta, to się na pewno sprawdzi. <laughs> Nie mogę tego pominąć, to jest chamskie. Ty spadaj. Tak! To idziemy. No. I tak się załatwia sprawę. O tak. Nie teraz! Spadaj! Kuźwa! Nie! Kurwa! Kurwa, co ja tak zrobiłem? O Jezu, ten odcinek się w życiu nie uda. Spierdalać. Mam was w dupie. No spierdalać! To kurwa nie ma sensu. Jezu, jestem już naprawdę mocno zdenerwowany. Ja nienawidzę, jak, jak jest kuźwa dużo frajerów, którzy próbują. Jest za dużo tutaj, no pojebało was. No, przeładowuj, kuźwa. No kurna, jeszcze żyje, no co z nim jest nie tak? Tego jakoś mi nikt nie chce wyjaśnić. Okej.
Tak, przeszukujemy ciało. Yeah! Oh no, to jest trudne.
Znajdźcie wybraną! Ta jest moja! Czekałem na ciebie, dziewczyno!
A ja nie. <laughs> Au, au, au. Ej, au, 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 au. Mhm. Ja mogę się zabawić, jak ja nie żyję, bo kuźwa strzela z mnie jakimś działkiem cholernym. Mogę to pominąć, no błagam. O. Spieprzaj. Jesteś głupi i brzydki. Jak ja mogę? Hello? Aha, tak. Yeah. Zaszczel go. No. <laughs> O, i znajdujemy nową broń. Tak. Yeah, mamy nową broń, granatnik. Przyda nam się. A, i to do karabinu maszynowego. Okej. Więc teraz idziemy tutaj. O, mamy tutaj. Eee, I teraz idziemy tam na górę, tak? Tylko jak ja mogę tam iść? Aha, mogę to rozwalić. No. No. Tylko fajnie, nie? Jak nie mogę... To jest takie gówno. Warto wiedzieć, co to jest R B. Aha. Tak, i teraz to jest epickie, jak ta Lara tak się na nich wydziera. Po prostu ma ich dosyć, a, a... Tak się załatwia sprawę z frajerami.
Yy, no ja nie nadaję się zdecydowanie do walk. To nie, walki w Tomb Raiderze to nie dla mnie. Ja nie umiem walczyć <laughs> w tej grze.
Uciekajcie się
O. No kuźwa, jak ty żyjesz, cholera? Przecież kuźwa już prawie nie żyłeś. No co to jest za gówno? Nienawidzę tego.
Uciekajcie się za czymś!
No i ten jeszcze żyje, gówniarz. Chamski. Ej. No kuźwa. Spierdzielaj. Okej, twierdza solarii. Strzelba powtarzalna. Jupi. U, aż dwa punkty umiejętności. To sobie weźmiemy złomów. Coś. Aha, wszystko mamy. To tutaj odzyskiwanie strzał. Zaradni łucznicy potrafią odzyskiwać strzał z ciała zabitych wrogów. Tak, to się nam przyda. I tutaj wspinaczka wyczynowa. Zwiększ umiejętności wspinaczki, by poruszać się szybciej po otoczeniu i odnosić mniejsze obrażenie przy upadku. To też się nam przyda. Wow. Kup. Naboje zapalające. Zładowany wylot lufy wykrywa śrut środkiem zapalającym. Oh yeah. Osłona lufy wydłuża lufę, zwiększając prędkość wylotową i obrażenia. To też się nam przyda. Okej. Okay. <coughs> Tak, teraz jest, jak widzicie, dużo walk.
W ogóle te ostatnie dwa odcinki nie są takie za bardzo spokojne. E. Dobra, mam ci w dupie baterio.
Nie zbliżajcie się do mnie!
Chodź z nami! Nie zrobimy ci krzywdy!
Cofnijcie się! Sam! Uciekaj!
Au! I to jest właśnie wkurzające. I to jest właśnie wkurzające w tych głąbach, że oni... A, ci frajerzy jeszcze... Au! No i to jest wkurzające w tych głąbach. Że oni nie mogą mi przestać zatruwać życie. Au! No kuźwa, weźcie się ode mnie odwalcie. Odwal się ode mnie. Ała, no! Kurwa, to jest takie, to jest takie wpieniające u nich. No odwypier, pier. No kurwa! Ale to nie ma sensu. Ty dupku. Okej. Ale oni naprawdę są ciężcy teraz. Zwłaszcza teraz.
Nie, no Boże, zginąłem! Jezu, nie mogę, ja już nie wytrzymuję. Nie, nie, koniec. Wiecie co, jak tam pokonam tych dupów, to do was wrócę, bo mam to już w dupie głęboko. Cześć, chciałem wam powiedzieć, że pokonałem tam tych ludzi. Niestety y, jestem w trochę innym miejscu, ponieważ y, tamten fragment mi się nie nagrał. Poza tym tutaj mi się coś zacięło od, y, tam przy tym moście, tutaj gdzie jestem. I no tak, tam w tamtym fragmencie było tylko po prostu, że ja po prostu ominąłem tych gości, pobiegłem na drugą stronę i spotkałem Sam, której kazałem nie wsiadać do tego samolotu, bo zginie, a my sami teraz właśnie, w sumie nie dużo czasu minęło, bo Lara w zasadzie tutaj tam się wspięła tam parę razy i właśnie teraz ucieka z tej bazy Solarii i teraz już jesteśmy na moście i bo wszystko płonie i po prostu ruszamy. Tak, w tym fragmencie mi ścięło, bo chyba może dlatego, że za dużo wybuchów. Ła, a, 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 a. Puszczaj mnie. Hop. No przecież ja te... Ech, spokojnie. Wow. Tak, teraz Booker będzie nas... Spadaj. Nie lubię cię. No przecież, ej no, co jest z tym nie tak? Tak jeszcze myślę, że dziesięć minut sobie nagramy. Było piętnaście, więc... Oh yeah. Puszczaj, puszczaj mnie. Ty nie... Tak! Udało się. Yippee! Wow! Tak, tutaj się wszystko zawala, dlatego uciekamy stąd. Wow! Epickość. Wow! Ej, spokojnie. Ha?
Zaczekajcie! Burza! To zbyt niebezpieczne! Rod! Cholera!
Dalej, Lara. Tak, wejdź na wieżę. Wchodzimy zaraz. Tak, wszystko się zawala. Jest teraz dość dynamiczna część w ogóle tej gry. Wow! O Boże święty, ja tutaj już nic nie widzę praktycznie. Okej. Przynajmniej wiem, że... Wow! Ej, epickie. Wow! Ej, no Boże, co tutaj się dzieje? No. No. Ej. What the fuck? Okej. Okay. Ej! Spokojnie, wszystko płonie, ale to nie znaczy, że zginiemy. Marnie.
Okej. Wow! Tak, to jest epickie. Wow, ej, ej, spokojnie ludzie, ja rozumiem, że się wszystko wali i tak jest praktycznie w każdej grze, że jest taki moment, zawsze wiecie, że idzie się wszystko wali i tak dalej, ale spokojnie.
Gdzie jesteś?
Tutaj, dziewczyno! No dalej! Skacz! Dasz radę!
No to skaczemy. Uuu. Au. O matko, szybko! Lara! Tak, to jest fajne, wow. To zwolnione tempo. Szybciej, ściągnij mnie.
Laro, trzymaj się! No już.
Rod, musimy lądować! Musimy wylądować albo rozbijemy się w tej burzy! Nie odlecimy stąd!
O nie.
Nie możemy ich zostawić.
Musimy lądować!
Nie ma mowy! Nie w taką pogodę!
Nie możemy ich zostawić!
Ledwo tu doleciałem w jednym kawałku!
Ląduj!
Rozbijemy się na kawałki!
Teraz!
Kurwa! Oszalałaś!
<laughs> Ale Lara jest honorowa, nie zostawi swoich przyjaciół.
Uwaga!
O no, burza! Nie! O tak. I rozbiliśmy się. O.
Lara! Lara! Lara. Nie poddawaj się. Wracaj, Laro! Wracaj do mnie! Chodź, Laro!
Au. Ale Lara na szczęście przeżyła. Tylko pilot nie przeżył. O matko, uważaj, Solari!
To oni.
Nie!
O, to jest piękne. Rod poświęcił się za nas. O nie, biedny Rod zginie. Najpierw Grim, teraz Rod. Dużo naszych kompanów zginie niestety.
Rod. Rod, nie poradzę sobie bez ciebie.
Przykro mi, Lara. Przykro mi. Jestem pewien, że sobie poradzisz. W końcu nazywasz się Croft.
Tak, to jest bardzo smutny wątek. Tak, smuteczek.
Nie. Nie.
Wszystko w porządku, Laro?
Czy z nią w porządku? Bo to zawsze o nią chodzi, co nie? Zapomniałaś, że to przez nią tu jesteśmy?
To nie fair, Reyes.
Masz rację. Nie powinnam tak mówić. Ale... Rod, jak sobie bez niego poradzimy?
Znajdźmy bezpieczne miejsce i należycie go pochowajmy. Zginął śmiercią wojownika i tak go pożegnajmy.
O! Mama.
Ten stary kuter P T na plaży. Powinnam go naprawić.
Warto spróbować.
To i tak nic nie da. Nigdy nie wydostaniemy się z tej wyspy.
Przestań, Laro. Nawet tak nie myśl. Musimy tylko zebrać siły i wymyślić jakiś plan. Rozumiesz?
Nie, nie rozumiesz. Żadne z was nie rozumie. Coś nie pozwoli nam odejść z tej wyspy.
Coś? Laro, weź się prześpij.
Słuchaj, ja przyznaję, że zwykle interesują mnie takie dziwne rzeczy, ale to miejsce naprawdę przebija wszystko.
Nie zamierzam tu umrzeć. Naprawię tę łajbę i odpływamy.
Przecież wiesz, że z tą wyspą jest coś nie tak. Jonah, ja wiem, że to wiesz.
Wiem, że w tym miejscu logika nie ma żadnego znaczenia. Wiem też, że uważasz swój instynkt za słabość. I to jest błąd, bo w nim tkwi twoja siła. Potrzebujemy cię, Laro.
Wielkolud ma rację.
Nie mogę go jeszcze zostawić. Potrzebuję czasu.
Wiesz, gdzie nas szukać. Zejdź, gdy będziesz gotowa. Bez ciebie nigdzie nie wyruszymy.
Miej go przy sobie.
Masz świetny instynkt, dziewczyno. Musisz mu zaufać.
Nikt stąd nie ucieknie. Burze są związane z mocą Słonecznej Królowej. To ona nie pozwala nam odejść. W klasztorze jest komnata rytualna. Jeżeli to jej strzeże Burzowa Gwardia, odpowiedź na pytanie, jak zatrzymać burzę, musi być właśnie tam. Ukryte wejście. Łódź. Z wyspy nią nie odpłyniemy, ale możemy się nią dostać do komnaty rytualnej.
Okej.
Jonah! Reyes! Szlag by to. Och, powinnam była iść z nimi.
O tak. Dobra, ale to zajmiemy się w następnym odcinku. Niestety smutna rzecz, Rod umarł i teraz będziemy się <clears throat> już się boję przeprawiać przez ten ciemny las. On jest taki trochę nawiedzony. Ale myślę, że damy sobie radę, ale jakby co, tym się zajmiemy w kolejnym odcinku, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Pa, pa!